Pandzia wbiła! Dobra, która jest?
O, założył seta, założył.
Jest osiemnasta, jest osiemnasta równo.
<laughs>
Jeśli chcesz kupić tanio Minecrafta Premium, wystarczy, że wejdziesz na stronę tani minecraft kropka p l oraz z kodem doggy jeden trzy trzy siedem zakupisz premkę. Polecam.
Siema, tu doggy, witam was w nowym odcinku z mojego serwera, czyli StrengthMC kropka p l. No i ogólnie na starcie odcineczka chciałbym was poprosić o łapeczkę w górę. Fajnie, jakbyście wbili tych łapeczek tak z siedemset, no kurde, no wiem, że to jest dużo, ale naprawdę byłbym mega zadowolony, jakbyście to wbili. Yy, oczywiście podawajcie yy, swoje niki w komentarzach, ponieważ będę losował rangę za trzy dychy, czyli rangę Elegant na moim serwerze, więc naprawdę myślę, że yy, opłaca się... Opłaca się po prostu y, ten swój nick zostawić w komentarzu, no i oczywiście y, musi być też zostawiona łapka w górę, żeby brać udział. Y, bardzo polecam wbijać na serwer, bo naprawdę edycja spoko jakby trwa. Y, może graczy jakoś mega dużo nie ma, no na przykład teraz jest pięćdziesiąt, no ale teraz jest już trochę późna godzina, więc w sumie się nie dziwię, ale jak mam streamy, to na spokojnie nawet dochodzi do dwustu osób, więc... Więc i tak polecam wbijać i sobie y, grać na serwerku, bo naprawdę nud nie ma. Y, lu-, ludzie tutaj grają, klepią się na jakiś na przykład war P V P, y, czy coś, więc, więc naprawdę to jest spoko. Y, no i co, no chyba tyle. Y, zostawcie łapkę w górę, losujemy elegantów, jakiś tam... Ej, dobra, załóżmy, że tak, na pięćset lajków, y, ten rozdam wam rangę S, y, nie, dobra, zróbmy tak, na pięćset lajków rozdaję wam pięć S V P-ów, a na siedemset wam rozdaję trzy rangi elegant, więc y, chyba spoko deal według mnie. No i co, zapraszam was do odcineczka. A, no i jeszcze napiszę, czy podobają wam się właśnie takie odcineczki z eventów, czy, czy wolicie jednak coś innego. Dobra, Jezu, jak oni tutaj się zaczną zaraz... Opa, te mną się już pier... O kurde. No i od razu się klepią.
No Igorek, Igorek, no kysz stąd, no dał nam, no.
Jak kompa im laguje. <laughs> Jakiś Alex wbił tam.
Jakiś Alex się tepnął pewnie, pomyślał,
I od razu
Ja...
ej, darmowa skrzynka.
zginął. No, kolej.
<laughs>
Jaka klepa.
Ej, zróbmy może, ja to wszystko nagrywam w ogóle. Eee, zróbmy może jakiś ten, nie wiem, popodkopujmy ich, czy... Pa, to i się zakopuje jeden chłop.
No, będziemy. No bo patrz, oni będą musieli ten, budować się, to będziemy ich zrzucać.
trzynaście pot. O, pa, trzynaście pot się wspina. Pa. Ej, nie, nie, nie zrzucajmy ich może, ale może zróbmy jakiś...
Ej,
Ej, rzućmy im poisony, rzućmy im poisony na łeb, jak będą się budować.
ej, do, doggy tak, dobra, to, bo po, zróbmy
No.
A.
taki event, że będziemy bronić takich skrzynek, taki z-, podniebny zamek adminów.
<laughs> Dostał poisona.
Dobra, y, jest już pierwszy, a nie
Dobra.
A nie ma.
ma.
O osiemnastej, byczku, o osiemnastej.
Nie ma tak szybko.
Ogólnie teraz jest siedemnasta czterdzieści osiem, czyli tak naprawdę jeszcze dwanaście minut do otworzenia skrzynek. Więc no cieka-, ciekawie, nie wiem, czy tutaj ziomaczek będzie stał przez cały czas, jak myślicie.
Warp osiemnaście, dobra, tutaj na dole jak... Pa, i, i jakiś kokzaczek. Co? Nie może... O. Ej, ten kokzaczek chyba się nie mógł w ogóle budować, więc nie wiem. Zaraz, tutaj nie ma jakiejś gildii przypadkiem? Nie, tamten się budował.
Mm.
Jest.
Na E jest gildia chyba. Nie,
No.
Nie na E.
na nie gildii. Gdzieś była
Dobra, ale
Na W, na W jest
gildia.
buduje się kolejny, jakiś kokzak.
gildia.
Ciekawe, czy ten będzie ich zrzucał tamten, co pierwszy wszedł.
No będzie, no jest, za, będzie walka. dziesięć, dziesięć minut do otworzenia skrzynki.
No, a już teraz walczą. Dobra, kurde, tutaj stoi... Nie no.
O, kolejne dwie osoby się budują.
<laughs> Ten trzynaście pod cały czas ma poisona. O nie, i on teraz będzie ich zrzucał, najgorzej.
Ej, dajmy im Potion of Leapingi. Dajmy im Jump Boosta, żeby się
No. Ej, no w
Ale oni mają i
szybko...
sumie.
tak amulety, a więc...
A, dobra.
No, więc tutaj to i tak nic nie zmienia, ale mi się wydaje, że ten...
O, spadła kolejna osoba.
Chyba rzucę im potkę na dół dla urozmaicenia
Patrz.
No, ja bym na ich miejscu zrobił tak, że co jakiś czas bym sobie set home'a ustawiał, nie?
rozgrywki.
Ja, ja tak robiłem na live'ie, jak były te skrzynki. To jest...
A i przez to zgarnąłeś główną nagrodę, więc...
No. Gdzie tam co? dziesięć trzy cztery był kill off. Skrzynia <laughs> jest na górze. Taki tip <laughs> dla ludzi, co nie ogarniają. Dobra, okej, jeszcze
No, no i nikt się nie buduje, co nie? O, kolejna osoba umarła.
No. Dobra. Jestem ciekawy, czy w ogóle, nie wiem, jak się okaże, że jak wszyscy zginą, no to będzie trochę lipa.
Ja w ogóle wcześniej robiłem skrzynkę, która była przy granicy mapy i oni nie mogli cykać pereł i tam zginął chyba trzy osoby z topki.
Wyłącz.
Najgorzej. I to jest w ogóle... Ten Rain i Kawa to są w ogóle chyba sojusze, więc ja tamtemu nie życzę tamtemu trzynaście pod jakby. Nie wróżę mu dobrych tych. O, mister Korek tutaj się zabudował pewnie. Nie, mi się wydaje, że ten mister Korek się zabudował i potem szybko wleci se na jump booście i zepchnie tego trzynaście pod. Ale to nie wiem, jeszcze zobaczymy. Jeszcze dziesięć minut mamy, nie? Do, do rozkopania. A tam w ogóle jakie itemy są? Są może na G trzy.
No bardzo fajne.
Nie ma, yy, chodź tutaj, ja ci space'uję i zobaczysz.
A nie mogę. G M jeden, czekaj Dawidziu, to już się do ciebie tepam, weź mi to space'uj.
Czekaj. Co jest? To ja dwa razy.
To we, weź tutaj i se sprawdzę.
No już, tutaj.
To masz przecież.
Tylko, że ja mam niewidoczne skrzynki.
Tutaj.
O, dobra. dziesięć trzy cztery, szesnaście case'ów, voucher na S V P, łom i dwa splesze na Poisona.
O, patrzcie, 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 podbiega, podbiega chłop.
Pa, buduje się! Pa! I tutaj jest Pronix Minecraft jeszcze.
Tam jest kolejna osoba na dole w ogóle.
Nie, no ale oni mają high grounda, nie? Więc tutaj...
No, ale patrzcie, chłop, chłopa nic nie...
Dobra. Bardzo.
No, to...
O, spadł, spadł.
Dobra, okej.
Chyba nie zaltował.
Już myślałem, że będzie jakiś...
O, o, ten, ten, ten.
O, tutaj od boku ten mister Korek.
No, mister Korek, mister Korek dobrze kmini.
O, ale tu ogarnia chłop. Ogarnia, zabudowuje się.
No, no, no.
Nie no, mi się, mi się wydaje, że oni mogą to przejąć, ten Pronix i trzynaście pot i się podzielić potem itemami, ale... Nie, pa, oni to rozbudowują! Nie wiem, czy to jest w sumie mądre.
Eee.
Bo mają mniejsze pole widzenia.
No.
Mądre, bo ich nie sknokają ich wtedy po prostu.
No,
No, w sumie.
Dobra, ty... Ej, bo...
Ej, któryś cyknął, któryś z nich cyknął perłę na dół. A, bo cyknął jeszcze sobie do góry, dobra.
To...
Taki troll.
Ale oni sobie i tak już tam homa ustawili, więc oni będą mogli się tam cofać cały czas, nie?
No.
Więc to i tak...
No to, ale wiesz, przejąć te itemy to jedno, ale wyjść z tymi itemami to drugie.
No, ale to nie można w sumie cygnąć tylko perłę gdzieś se, nie? I już w sumie może być.
Jaki Steve bez seta się buduje dirtem na samym dole.
Gdzie on jest?
No tutaj, nie widzisz?
<laughs>
Ej, chłop ma ochronę, co zrobi?
Oj, no właśnie, bo jak masz ochronę, to hopie.
No to i tak tylko trzydzieści sekund.
Ale on ma pierwszy raz.
No, chyba.
Chyba.
No, ale ma zbyt duże autyzm, <laughs> się patrzy nad siebie.
No i na tilcie się patrzy.
Pa, próbują go zrzucić, pa, to jest agent, on to jeszcze wygra.
Dam mu, dam mu ten. O, co ją
Pa, pa,
O, ten typeczek, który się zamurował, wychodzi teraz.
porobił?
Dawaj do mnie.
poczekaj, sprawdźmy, T P Dawidziu.
Patrz, patrz, ten, ten jak go bije.
O, patrz, patrz. O, chyba dostanie zaraz.
No, on zaraz dostaje bombę w łeb. Pan, ten mister Korek, ej, on ma w ogóle jakieś knoka chyba, chociaż nie wiem, on się chyba blokuje o te
O, dostał, dostał.
Nie, nie, nie.
klocki.
Nie, on się zabudował i dlatego.
No, ale dostaje w łeb.
Bo
No, teraz, teraz go za... A nie, o kurde, tutaj widzę, że chłop ogarnia. <laughs> Może mu pomożemy, nie no nie.
No, potężny. Potężny włodarz.
Frankiego. To jest ta, to są taktyki Frankiego.
No. Więc, a to co, co robię? Ej, w sumie się zastanawiam, czy tutaj nie da się tego jakoś otworzyć bokiem, nie? Tak jak...
Nie, wszystko jest za, zablokowane.
Dobra.
Znaczy da się perłą niby jakoś tam wcykać, no ale...
No ale...
To jest pewna śmierć.
No, no tak, no bo do bedrocków cykujesz. Eee, dobra, okej. Nie no, mi się wydaje, że ten ziomeczek, co tutaj stoi, ten jaki on ma nick, mister Korek, on może to przejąć, bo on ostrożnie tutaj działa.
O, spadł któryś.
O...
Patrz, jeden altuje na samym dole, spadł.
Dobra, nie żartuję. Dobra, co się tutaj dzieje? Oni mają ze sobą sojusz. Weźmy jeszcze raz napiszmy, yy, że... Yy, B C T warp skrzynia.
Osta- ostatnie pięć minut. Ostatnie sześć minut.
Warp skrzynia napiszę jeszcze ze slashem, bo nie wiadomo, czy ogarną. <laughs> Dobra, warp skrzynia. Nie no, tutaj może się naprawdę spoko klepa ro- rozwiązać, nie? Wywiązać.
No już, już jest wielka. Pa, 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 ten... Co robi ten pandzia?
Pa, ten pan, ale on już nie ma ochronki, nie?
No, no. Ale jakby zepchnął tego koreczka od pleców.
Nie.
Pa, trzynaście podrzucił się na koreczka, trzynaście pod spadł.
No. Pa! Ej, dobra, czyli został, czyli on... Zobaczcie, nikogo nie ma na górze na razie.
Został koreczek.
Czyli tylko mister Korek.
Czyli kore...
I ten freaking pandzia, i ten pandzia jeszcze zepchnie.
No, ten pandzia, jak ten pandzia to zrobi, to ja nie wiem.
<laughs> Ender chestami się podbudowuje. On nie ma już klocków.
Nie no, da, ja bym nawet dał jakiegoś dirta, żeby mógł się chociaż podbudować.
Dobra, czekaj, ja mu dam stack dirta, żeby miał. Bo on jest sobie biedny.
Dobra, ja też.
Rzućmy mu.
Administracja StrengthMC wspomaga biednych.
Faworka, faworka, dwa taki dirta.
Poworka, dwa staki, która jest? Dobra, jeszcze kurde pięć minut niecałe. Hmm. Nie.
A ten mister Koryk niczego się nie spodziewał. Ajajaj, chyba zauważył go, bo puścił pandzia.
No.
No, chyba będzie...
Kurde, nie, tylko nie to. Chyba że się nad nim zlituje i mu po...
Nie, pandzio. Nie, pandzio.
Chyba że go się postara ten oswoić, nie? Nie wiem, zobaczymy, bo Steve też można sobie oswajać.
No, niestety.
No nie, no jak mógł to zrobić? Jak mógł to zrobić? Ale dobra, zobaczmy, czy tam...
Został, został nawet save tego pan.
O, zepchnął go ktoś? Co? On spadł?
Spadł sam.
<laughs> Co? Ej, ale mi się wydaje, że nawet jakby tutaj ten mister Korek został, to i tak yy, mają homa tam ci.
O, Trace, Trace się buduje.
Teraz się buduje. O kurde, no to co ty masz? I on jedyny na razie się tutaj buduje. A nie, patrz, panie, on sobie tutaj homa ustawił, pandzia.
No.
Co? Dobra.
tysiąc I Q.
Dobra, nie wierzę, że... Ej, jak taki Steve bez seta by zdobył te itemy, to ja nie wiem.
No przecież on to zdobędzie, przecież jak on ma homa, to patrz, on teraz tego Trace'a zrzuci.
Ile jest jeszcze? Cztery minuty. Ale chłop pewnie drugi raz w życiu gra w Minecrafta, widać, że się ledwo porusza. Opa, ale on nie wie...
Patrz, co? Kopie droga łapką.
O, siekierę ma! O kurde! Zaraz sprawdzę, czy mi się to w ogóle nagrywa, nie? Dobra, nagrywa się wszystko, gitara.
Ten Trace się do niego buduje, są trzy, trzy minuty zostały.
No... Opa.
Nie, cztery jeszcze.
No ale pandzia to już rozpracowuje taktykę ich, nie?
No.
Może to będzie zaraz ogarniane.
Pa, zamurował dirtem tysiąc I Q.
<laughs> No, mi się wydaje, że ten Trace tutaj wyjdzie, ten pandzia...
No.
Ale głupio robi w sumie.
No.
No, bo nie...
Ej, ale w sumie, chociaż, pa, no jakby on miał, on ma kilów, ma kilów.
Co on nie?
Aj.
<laughs> Co? Co on robi? On sobie go hitnął i se stanął i czekał na rozwój sytuacji. Dobra, Trace, kurde.
Budują się kolejne dwie osoby.
Dobra, to ja odbuduję może to szkło, żeby...
Pon, Ponczor, y, Ponczor jakiś y, Kokza?
Ale pań, pandzie, pandzie zaraz się tutaj na homa tepnie, nie?
Ko, kozę. Mhm.
I możliwe, że zepnie tego typa, co się tutaj ten kokzak buduje.
No, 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 bardzo prawdopodobne. Ale on ma ochronę.
No pa, pa, pa!
On ma ochronę, patrz co zrobił.
No nie! No bo jest ochrona po tym, ochrona po tepnięciu się.
No tak, wiem, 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 wiem. Pa, pa.
<laughs> Nie wiem, co się dzieje!
Pa, jeszcze podkopię, jeszcze go podkopię. Patrz jak pokazuje, że nie.
Patrz, pandzia i teraz go zrzuca, teraz go zrzuca! Pandzia!
Po, nie.
Nie, nie, bo to było zabudowane.
No. O, kolejny.
Jakiś one tap. Patrz, zepnie się! Dobra, czyli teraz pandzia wbija, teraz pandzia będzie...
Ale tutaj jeszcze łyba, łyba.
Łyba, kurde.
Pa i teraz pandzia się zaloguje i może znowu będzie miał szansę na ten. Yy, która jest? Czy pięćdziesiąt siedem, dobra. No znowu próbujemy.
Patrzcie, oni znowu kopią bedrocka. O, kolejny, kolejny.
Sara, cicho!
O! <laughs> Sam spadł.
One wbija. A pan, pandzia się nie tepa na razie. Cicho, Sara!
Bo ja wiem, patrz, on czeka do ostatniej chwili, wbije na ochronce, zabierze itemy i lognie.
No. Ej, no, może tak. Pa, ale nie, teraz się zalogował już.
Patrz, jest, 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 jest. Na shifcie? Tak.
Pa, nie ma ochronki, czemu?
Ro-
A, bo to chyba po śmierci jest.
No, no, no. On łyba niczego się nie spodziewa.
Pa!
Po, no, jakiś kluczek.
No nie! Jaki...
A, bo to jego kolega, ajajaj.
Tepnął gloczka.
No już mało czasu, już dwie minuty, dwie minuty zostały.
Taka. Czekajcie, zamknę drzwi. Jakie emocje, jak na żywo. Dobra.
O nie! Oni zamurowują obsydianem.
No, bo wiesz co ja bym zrobił na ich miejscu? Tak zabudował się taką wielką warstwą obsa, żeby nikt tam się nie mógł dostać.
Mhm.
Jak będzie już skrzynka otwierana.
Już chyba nie, tutaj jest jedyna jakaś klepa na dole, już chyba nikt nie próbuje się dostać do tej skrzynki.
No, ale patepnął się pandzia znowu.
No.
Pa, pandzia, pandzia wbija.
A no, no, Pandzia mógł, mógł się jeszcze...
On nie...
On, on się patrzy. <laughs> Czekał na śmierć.
<laughs> Mózg mu zlagowało.
Ajajaj, bo on podkopie, ale on nie wie, gdzie jest home. I teraz Pandzia zaraz, bo jeszcze nie ma osiemnastej, on zaraz się tepnie, zabierze item i ucieknie, ja wam mówię.
Mhm. No, ale oni tutaj... O nie... Co to było? Widziałeś to, że on się zrespił nagle i ten? Czy to...
Nie, nie widziałem.
Dobra, to tylko ja wiem.
Je, jest, jest na serwerze Pandzia. O, kolejna osoba się buduje.
Kurde, nie no, ale on nie zdąży pewnie, bo on się tam skopuje na dół.
Jeszcze.
Yy, mi się wydaje, że teraz pandzia się zaloguje i co zapierdzieli.
Mhm. No nie, no specjalnie czekamy na Pandzie.
Ja... No, <laughs> otwieramy dopiero jak będzie pandzia.
Pandzia was...
Po to są sety specjalnie dla pandzi położone.
Po co kikowanie daliście, jak mało osób jest?
Tak.
Kurczę, no, Pandzia. No bo za chwilę osiemnasta.
No nie, no pan... Pandzia chyba nie da rady, mi się wydaje. Czekaj, sprawdzę co robi pandzia przez ten czas. Pandzia, pandzia stoi na awku. Po miecz! Potepnął się chyba, tak?
Tak, jest, jest, jest!
Tak jest tutaj! Pandzia wbiła! Dobra, która jest?
O, założył seta, założył.
Jest osiemnasta, jest osiemnasta równo.
Dobra,
Zakłada seta,
Dobra,
otwieramy.
zakłada seta.
otwieramy.
Patrz!
Nie, jeszcze nie.
O, on zabiera itemy.
Aj.
Kurde! Lyba
Ale
Kurde.
zabrał.
na pewno? Open, E Q, pan...
<laughs> No nie,
A nie, aj.
<laughs>
pandzia!
Pandzia zabrał itemy, on zabrał case'y i tak dalej, ale umarł, kurde.
Dobra, to robimy kolejną skrzynkę chyba.
<laughs> Nie.